Halo, tu przedszkole.
Hej Zosiu.
Cześć.
Chciałam się Ciebie zapytać, czy Ty lubisz chodzić do przedszkola?
Mhm, lubię.
A co najbardziej lubisz w przedszkolu?
Zabawki.
A jakie zabawki są Twoje ulubione?
Mm, moja zabawka.
Tak, czyli te, które przynosisz sama do przedszkola. Tak? A te przedszkolne też lubisz?
Mhm.
I co lubisz robić jeszcze?
Lubię tańczyć. I iść na wesele.
Na wesele w przedszkolu?
Nie, bo, bo zbliża się wujka wesele. Już po moich urodzinach są.
Aha, super, czyli ty ćwiczysz teraz, tak?
No.
Ćwiczysz tańce na wesele.
No.
Super. I robisz to w przedszkolu?
Lubię. I, i czerwiec, i w czerwcu, jak, ma, jak będzie dzień mamy i taty, to wtedy, to wtedy, mm, to wtedy będziemy śpiewać muzyki.
Super, czyli przygotowujecie się do Dnia Mamy i Taty.
No, zagotowuję się.
Super, Zosiu.
Ale to z przedszkolu będzie, nie z domu.
W przedszkolu będzie ten dzień, tak?
No.
I będziesz występować.
No.
Super, to co, już nie możesz się doczekać?
No, nie mogę się doczekać. I kiedyś byłam na wyjeździe u Martyny i tam się stuknęłam, jak jechaliśmy na, na jeden dzień. I tam był Marcel, też miał taką parówkę różową i szarą, a ja mam szarą. Ale długą miał, miał długie, a ja, a jak, jak przyjdę następny raz do Martyny, to wtedy tą parówkę, tę, tą parówkę mm, szarą.
Ten kotek parówka, tak? Ta poduszeczka.
No. Mhm.
Okej, to co dzisiaj masz w przedszkolu?
No. No.
Okej, dobra. Dziękuję bardzo, Zosiu. Piąteczka. Cześć, Nelciu.
Cześć.
Chciałam się dowiedzieć, czy ty lubisz przedszkole? A za co lubisz przedszkole?
Nie wiem.
Co tutaj jest fajnego, że lubisz przychodzić do przedszkola?
Ja czekam, aż rodzice się ogarną i patrz, i ten um, oglądam na telefonie.
W przedszkolu?
Nie, w domu, jak rodzice się ogarniają.
Aha, a później jak jesteś w przedszkolu, to co fajnego robisz?
Bawię się
Bawisz się, super. A z kim się bawisz?
z Amelką.
I w co lubicie się bawić?
Bawimy się w syrenki.
Super, to brzmi jak świetna zabawa. I co jeszcze lubisz robić w przedszkolu?
Malować.
A co najbardziej? Lubisz malować?
Jednorożce.
Jednorożce, super.
I gwiazdki.
Gwiazdki, ekstra. Dziękuję bardzo, Nelciu.
Kubuś, lubisz chodzić do przedszkola?
Co? Lubię.
A co lubisz robić w przedszkolu?
Lubię się bawić.
A w co?
E, z lubię. Lubię. Żeby zabawki lubię.
Swoje zabawki lubisz. A co jeszcze lubisz robić w przedszkolu?
Lubię rysować.
A co lubisz rysować?
Różne rzeczy.
Na przykład?
Super Zingsy.
Super Thingsy, czyli lubisz się bawić z Thingsami i rysować Super Thingsy. A coś jeszcze oprócz Thingsów lubisz?
Lubię się, że lubię silnika.
Cześć, Wandziu. Ja chciałam się ciebie zapytać, czy ty lubisz chodzić do przedszkola? Tak? Co lubisz robić w przedszkolu?
Się bawi.
Się bawić? A w co lubisz się bawić?
Sklep.
W sklep, super. A z kim się bawisz?
Z ucią.
Cześć, Tomek. Chciałabym się ciebie zapytać, czy ty lubisz chodzić do przedszkola?
Tak.
A dlaczego lubisz chodzić do przedszkola?
Bo więcej jest dzieci, można się bawić
Super. A w co się lubisz bawić?
w piłkę.
Cześć, dziewczynki. Chciałam was zapytać, czy lubicie chodzić do przedszkola?
Tak.
Lubimy.
A dlaczego lubicie chodzić do przedszkola?
Bo jest, bo jest fajnie.
Bo tam jest fajnie i są fajne zajęcia.
Tak? A jakie zajęcia najbardziej lubisz, Haniu?
Um, um, jak idziemy na salę gimnastyczną i robimy ćwiczenia.
A ty, Haniu? Druga Haniu?
Mm, plastyczne.
Najbardziej lubisz plastyczne. I co jeszcze lubicie robić w przedszkolu?
Się bawić.
A w co lubicie się bawić? To może po kolei.
Mm, ja lubię się najbardziej bawić w głuchy telefon.
A ty, Haneczko?
Lubię się bawić z koleżankami.
Cześć, Zuziu. Chciałam się ciebie zapytać, czy ty lubisz chodzić do przedszkola?
Cześć. Tak,
A dlaczego lubisz chodzić do przedszkola?
bo jest fajnie.
A co takiego fajnego robisz?
Się bawię z dziećmi.
Super. I co jeszcze?
Robię zadania w książkach.
Też ci się podobają zadania w książkach? I co jeszcze robisz fajnego?
Jak pani nas uczy czegoś.
Lubisz się uczyć? Super, bardzo się cieszę. Piąteczka, Zuziu, dziękuję bardzo.